Witam, tu Piotr Kowalski, Goldco S A. Mamy przed sobą najnowszą emisję złotego kanadyjskiego liścia klonu. To chyba najmniejsza dostępna moneta na rynku, bo jedna sztuka waży jeden gram i ma średnicę zaledwie osiem milimetrów. Ale przez to jest doskonałym uzupełnieniem portfela inwestycyjnego w małe złote monety z przeznaczeniem głównie na bardzo ciężkie czasy, takie jak wojna, reforma walutowa albo kataklizmy naturalne. Najciekawsze w tych monetach jest to, że pakowane są w estetyczne opakowanie zestawu po dwadzieścia pięć sztuk złotych monet. Po wyjęciu całego zestawu otrzymujemy dwadzieścia pięć jednogramowych monet umieszczonych w kompozytowej płytce, którą można dzielić na pojedyncze fragmenty. Czyli cały zestaw możemy podzielić na dwadzieścia pięć części, a oczywiście w każdej części znajduje się jedna moneta o masie jeden gram. Rozwiązanie to, polegające na oddzieleniu poszczególnych części, bardzo przypomina sztabkę złota Kombibar, w której możemy sobie w łatwy i szybki sposób oddzielić od pięćdziesięciogramowej całości jeden gram złota lub jego wielokrotność. Trzeba przyznać, że jak na mennicę kanadyjską to opakowanie jest wyjątkowo dobre gatunkowo, bo zrobione jest ze sztywnego kompozytu pokrytego wysokogatunkową teksturą, która wydaje się bardzo odporna na uszkodzenia mechaniczne. Jednak najciekawsza kwestia w tym zestawie to numer seryjny przy każdej monecie. Jak dotąd mennicom nie chciało się numerować monet. Jednak jak widać, coś zaczęło się zmieniać w tym temacie i przy dwudziestu pięciu sztukach tak małych monet podrabianie numerów seryjnych na opakowaniach będzie zapewne bardzo zniechęcać potencjalnych fałszerzy. Zatem to rozwiązanie zapisuje się bardzo na plus tych małych monet. Kolejny poważny argument dla tego zestawu to cena, która kształtuje się znacznie korzystniej niż w przypadku zestawu dwudziestu pięciu sztuk sztabek o masie jeden gram każda. Głównie dlatego, że kupujemy cały zestaw, ale jednak mamy możliwość podziału tego zestawu na pojedyncze sztuki o masie jednego grama.
Dlatego recenzując te monety można śmiało pochwalić mennicę kanadyjską za to innowacyjne rozwiązanie, ubrane w bardzo estetyczne opakowanie, zarówno wizualne, jak i cenowe. Odwiedź stronę goldco kropka p l, aby dowiedzieć się więcej szczegółów o złotych monetach kanadyjskich Liść Klonu, a także zapisz się na nasz biuletyn inwestycyjny, który umożliwi Ci pobranie bezpłatnego poradnika, jak rozpoznawać autentyczność złotych monet. Pozdrawiam serdecznie.